Stowarzyszenie Uliczne Laboratorium to działający na terenie Legnicy teatr uliczny. Łączą w sobie sztuki takie jak akrobatyka, szczudlarstwo, żonglerka czy też taniec z ogniem.
Uczymy się sami od siebie. Czasami jeździmy na jakieś festiwale, gdzie spotykamy innych artystów, czasami nawet z całego świata i uczymy się różnych rzeczy od nich. Początkowo naszą wiedzę zdobywaliśmy z internetu, oglądając jakieś filmiki, no i tak się zaczęło.
Warsztaty te mają na celu rozwijanie umiejętności kuglarskich i rytmicznych, ale także pomagają radzić sobie ze stresem, jak również uczą systematyczności i samodyscypliny.
Pamiętam, że to chyba jeszcze wtedy było tak, że to była naprawdę malutka grupka, Teatr Ognia, i mówiliśmy o tych początkach i to wszystko było takie amatorskie, w dobrym oczywiście pojęciu tego słowa, bo z wielką miłością, ale nie z takim rozmachem. A tu proszę.
W momencie, gdy pojawiło się szczudlarstwo, gdy pojawił się taniec współczesny, a później jeszcze dołączyła akrobatyka, to udało nam się połączyć te wszystkie formy i nareszcie, nareszcie niestety tak mówię, ale to jest też troszeczkę krok w naszej, w naszym rozwoju, zejść z ulicy, a wejść na deski teatralne.
No to jest niesamowite, jak ta historia się potoczyła, bo też pamiętam, jak rozmawialiśmy te pierwsze razy, no to człowiek takie miał wrażenie, że fantastyczna inicjatywa, młodzi ludzie z dużą energią, cudownie, tylko pewnie gdzieś to się jak, za jakiś czas rozejdzie po kościach. No a tutaj jest już potężna instytucja.
Samo mnie to zaskakuje, że nawet czasami przy niesprzyjających warunkach <laughs> funkcjonowania, chyba przez tą miłość do sztuki, przez przyjaźń, jaką mamy my sami ze sobą w, wśród uczestników, wśród załogi, chyba to nas tak bardzo trzyma i sprawia, że stałą mamy chęć do działania, rozwijania tego miejsca i że cały czas nie brakuje nam energii, żeby szukać coraz to nowych pomysłów.
No i jesteście już marką samą w sobie, na Dolnym Śląsku na pewno, ale i pewnie w całym kraju. Dobre ręce, ręce, które wypracowały swój fach od samego początku.